Jebane w dupę. A kurde, nie! A, nie widać, kurwa mnie, nie! Fuck! Nie! No jeszcze was, kurde, więcej! Nie, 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 nie! Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck! Nie! Au! Hej, cześć, siemano, z tej strony QviziSpeedRun, a to jest World of Warcraft. Levelowanie postaci. Jak widzimy, jestem teraz w głównym mieście, czyli Stormwindzie dla aliantów, a dla hordy Orgrimmar. Ja tutaj próbuję się załapać na jakieś jedzenie, bo jak ruszam na wyprawę, to zawsze trzeba mieć przynajmniej odrobinkę jedzenia. Prawda? Prawda. Dobra, weźmiemy sobie, nie wiem, 25 z tego sera. Okej. W sumie zgniłego, ale to jest mniejsze z tym. Okej. My się od razu zapiszemy tutaj na nasz Dungeon Finder. No i pędzimy na Stormwind Harbor, czyli tam, gdzie płyną statki do różnych, różnych, różnych miast, wysp, wysp, wysp. Ja na przykład, jak jestem Night Elfem, przyjeżdżałem stąd, nie, stąd, tutaj płyniemy do naszego Northrendu. Northrend jest od chyba 70, nie, od 60, od 60, może od 68 do 70, znaczy no nie, no do 80 w sumie. Ale pierwsze miasteczko to jest takie, że musimy po prostu wbić ten 70 level, a potem pędzimy jak szaleni na ten 80 już, nie zwracając uwagi na nic. Ja tu niestety nie mam żadnej profesji, bo oczywiście ja jak debil pobiegłem od razu w leveling i mi się nie udało. Ale jak widzimy, jesteśmy już przy tym fajnym porcie dla statków. O, i wam tutaj pokażę, skąd ja przyleciałem. Właśnie nie przyleciałem, tylko przypłynąłem. Stamtąd, a stamtąd, czyli z tej wyspy właśnie. Ale chociaż jestem DK, Death Knightem znaczy się, to ja byłem jakby podopiecznym Lich Kinga, czyli pomagałem mu, a teraz jakby odmówiłem mu współpracy i I leveluję, prawda? Prawda. Właśnie no nie wiem, czy to prawda, ale o co chodzi z tym? Mogę tu wsiąść, czy nie? Szkoda. Może będzie statek od razu? I dungeona nam będzie szukało 2 lata. Tak na każdym prywatnym serwerze. Ja leveluję na serwerze Sunwell. Nie żaden Molten, nie takie różne. Dlatego, że ja mam dużo wspomnień z Sunwellem. Może, że będę chciał, to mogę potem na Moltena przyjść, ale na razie to nie. Aha, i jeszcze gram na serwerach takich jak Desperation WoW, co widzieliście Harlem Shake'a oczywiście chyba. Co mi nie wyszło po części, bo zamiast tańczyć, to ja biegałem jak debil i jeszcze zginąłem. No ale niestety tak wyszło. Gdzie ten statek? Tutaj statka nie ma. I prawdopodobnie zobaczycie jeszcze intro od takiego fajnego kolesia, co robi takie zarąbiste intra. Intra, a jeśli mi się uda, tak? Jeśli mi się uda wgrać to intro takie różne. Aha, a tu widzę, ktoś tu spadł. Bo się pewnie wylogował na statku. To jest polski serwer, sorki. Polecam wam addony, takie jak Kill to Level i pokazuję, ile musimy zabić stworków, ile questów, żeby... Ile mamy zrobić questów, żeby mieć level następny. Mi brakuje do levela 1101 tych killi. Kill to level, no. Jezu, przypomina mi się Latarnik. To była fajna książeczka. Niby krótka, ale fajna. Tak. A ja widzimy... Nie wiem, czy ja mówiłem, że to polski serwer jest. I na nim ciągle wprowadzają nowe zmiany. Już działa Einschrot Citadel, Woa, Ulduar, takie różne, bo widzę, że już niektórzy mają takie giry, że idzie się normalnie... Idź z takim girem. No coś nie płynie ten statek. Korki są. O! Jakbym wpadł się w kurzu. Wiecie co? A, o właśnie. Chciałem zrobić cięcie, ale jednak nie robię cięcia. Cięcia, sorry. Mam nadzieję, że ten odcinek jakoś wyjdzie i mam nadzieję, że wam się podobają takie odcinki. Jeszcze planuję ściągnąć wam Skyrima, Battlefielda, co jeszcze nie przeszedłem, dlatego że miałem głupiego formata, bo mi się zrąbał system.
Ale wam to powinno wszystko fajnie łazić, dlatego że mam, jakbyście nie zauważyli, nowiutki i to nowiutki mikrofon i się nie muszę bawić w odszumianie. I to mi się właśnie podoba. I mogę sobie robić filmiki ile chcę, ile minutowe, ile godzinne nawet. I was też zapraszam na moje streamy, co się odbywają o godzinie 20 do 21 lub do 22. Zależy, czy jestem na rajdzie, czy leveluję. Uuu, zmachałem się tym gadaniem. Ja tu wody nigdzie nie mam niestety. To wiecie co? Ja tutaj zrobię cięcie i postaram się wrócić za sekundę. To ZW. I okej, przyjechaliśmy do naszego portu, żeby... Czekajcie, jesteśmy już tu i teraz musimy pójść w prawo, czyli na Dragon... Już wam powiem, jak to się nazywa. Dragon Balin... Jakoś tak. I tam robimy już główne questy. Znaczy, no tutaj mamy główne questy, a potem przechodzimy tam. No to ja tam się zabieram na jeżdżenie. Wy tu będziecie mieli pewnie timelapsa, zapewne, łełe, albo nie. Nie, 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 pomęczycie się ze mną. Ja tu będę pędził, albo zresztą spotkamy się tam na miejscu od razu. O Jezu, kolejne cięcie. Dobra. <laughs> Do zobaczenia już na miejscu. Wow, wróciłem! O, dobra, po kilkunastu minutach dolazłem do rąbanego miejsca, co mnie zabiło już chyba 5 mobów bodajże. I to mnie tak wkurzyło, że musiałem na chwilę przerwę zrobić. Idźcie mi z tym. Te rąbane moby! Walczyć ode mnie, robaki. No jeszcze jeden, no kurde. Aż. I o co kurde chodzi z tym wszystkim? Tu będę miał fajną. O, fajny chest. I to porządny. To czy gdzie mam pójść? O Jezu, tam.
O Jezu, Jezu. To niby będzie nudny odcinek, ale dla mnie nie będzie nudny. Haha. Bo ja szukam ludzi, którzy interesują się WoWem i co mają czas w ogóle na WoWa, ale 3, 3, 5, powtarzam, 3, 3, 5. Nie jakiś kataklizm, takie różne. Bo ja szukam z kumplem ogarniętych Polaków, którzy, no wiem, trochę to śmiesznie brzmi, ogarniętych Polaków. No wiem, bo za dużo w LoLa grałem i tam dla, jak powiem ogarniętych Polaków, to wszyscy się śmieją, bo Polacy nie są ogarnięci w LoLu. No w sumie ja też nie jestem ogarnięty, to ja taki święty to nie jestem, ale... Z wisami to i powiewa. Lolala. Dobra, musimy wyjść. No dobra, wyjdziemy tam do góry i zrobimy tego questa. Nienawidzę tych questów. Jump it, jump it, jump it. No, wodę dajemy sobie i lecimy. Uff. Level up, level up, level up. Ja chcę nowy level, ja chcę nowy level, ja chcę nowy level, aha, aha, ja chcę nowy level. Jestem ciekawy, czy nie zapomnę dać intro. Jeśli będę, jak dostanę to intro, bo nie wiem, czy koleś ma teraz czas, żeby mi zrobić, ale zobaczymy. O ja pierdzielę. To będzie straszne. Gdzie jest tą przystawkę? Dajmy sobie przystawkę tutaj lepiej. A to jednak było to. Dobra. Jak widzimy, taki średni demek robię, ale ujdzie. <laughs> Nie wiem, spamuję wszystko, co popadnie, bo ja dopiero ogarniam postać, jak ma 80 level pełny. Wtedy sobie ustawiam wszystko tak powinno być. A teraz jak ten, to sobie ustawiłem tak, żeby mi było jak najłatwiej. Nie uda mi się tego uniknąć, kurwa. Ech. Jeszcze mi tu hordziaka, kurde, brakuje. Otworzyłem trinketa, jestem dumny z siebie. O Jezu, i zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy powiedzieć. Ja sobie zrobiłem postać pod blady. Czyli taką, nie wiem, pod tanka, ale taką do levelowania też. Mam postać, o. No chodź ty tu, no biety. Ja cię rozwalę na kilkanaście hitów. Ty kanalio. Widzisz, nie pozbierałeś się teraz. No. O Jezu, jeszcze 3. Tak.
Jest! Nikt tu jeszcze nie był i nie wybił mi ich. To jednak dobrze, że teraz polazłem. Ja mam zgniły ser, a ty nie. O, tu kolejny. Tylko szkoda, że z nich nie dropi ciągle ta maska. No zdarza się. I z tego mi na złość też nie dropnie. Zakład. Zakład. Dobra. Dopiero mi dropnie przy następnym, co będzie. I to muszę pajączka zabić kolejnego znowu. Ile mi pokazuje do levela? 420 zabitych mobków. Coś mi się wierzyć nie chce. No dobra, jakoś to idzie. O kurna! Tu są wszyscy! No ale się wgrzątnąłem. Nie, ja tu nie mogę zginąć. Nie. No co ten pająk robi jeszcze pode mną? Nie! Nie chcę ginąć. Nie! Przynajmniej zabiję jednego. Drugiego. Aaaa! Kurna. Ja kurjebiks. Aaaa! Nie! Fu! Aj! Uch! Ach! Uch! Ach! Uch! Ach! Uff! Ach! The fuck? No mnie coś wkurzy za chwilę. Z tylu kolesi mi nie dropnęła ani jedna maska. I ja nie mogę. Co jaja robią. Woda dobra rzecz. Ach. Nie no, ja stąd z dupie lepiej, bo mnie zabije ktoś jeszcze. Chyba wie nad kto. Ale dobra, na razie to jakoś mi się ogarnęło tu. Nie wiem czemu. Nie zginąłem przedtem. Może dlatego, że mam pod Blood Talenty. Nie wiem, kto się zna na dekaczu, to niech napisze. Ale patrzcie, jaką mam broń. Kurwa. Ja się bronią popisuję, chociaż nie mam takiej najlepszej. No ale mi się podoba, bo jest mocno. I tyle. Tylko szkoda, że tu nie dodali transmogów. Co na Desperation WoW jest bardzo fajne. To co, dacie sobie zbiornik Crusade'a, fajne są. Takie niektóre. Tylko niestety do dekacza to są tylko takie średnie itemki. A niektórych to nawet nie ma setów.
Tu, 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 tu. Dobra, wbijamy na monta. Nie wiem, ile mi odcinek wynosi. I tu będę musiał pewnie na stówę tego kolesia zabić. Na stówkę. Dobra, zabijemy tego robaka. Co to za facet? I pewnie jak wejdę w to, to mnie zabije. Jeśli będę mógł bić. No. Czekajcie. No, zadaję hapsę i to nieźle. Czy to jest ten koleś, co spawni tych debili? O jest. No nie, ty mnie bijesz? Ty mnie bijesz? A w czapę byś nie chciał. Mi się wydaje, że trochę ogarnąłem tego dekacza. A dekacz to prosta klasa nawet, ale... Na PvP... Co to za robak był? Gdzie to jest? A z boku mnie zaatakowali. A ja taki ślepy. A, ścinka była jedna. 123 FPS. <laughs> Wątpię, żeby była ścinka. Ale nawet jak na taki level to robi duży demek. Po dwa kafle jak wchodzą. The fuck? Jaką zapieprza? Aaaa. Nie ma. Chodź mi tu. Ciebie pierwszego zabiję. Bo ty to taki nubek jesteś, ty. Ja jestem kurna Najman, mi nikt nie podskoczy. No dobra, na PvP nie podskoczy, podskoczyli, ale oni mieli, nie, to było nie fair, bo wszyscy mieli, kurde, itemki, te heirloomy mieli, a to się nie liczy. Kurde, heirloomy i robisz 12 tysięcy damega. No bez jaj. No dobra, przegiąłem, nie 12 tysięcy, ale jakąś tam część robi. A to nie jest za fajne na stówę. A, wbiję sobie tu, zaatakowałem jakiegoś pająka jeszcze. O, nie zaatakowałem. No wiecie co, żebym się męczył nad jednym questem. A, fucking bitchin'. I teraz pleśń muszę zjeść. Lolololo. I się napiję.
Wiem, takie gadanie bez sensu, ale nic nie umiem wymyśleć, żeby wam jakiś fajny temat podrzucić. Niestety. Uuu. No i patrzcie, zapisałem się na dungeona. Nikt, kurde, się nie zapisuje. No mnie coś trafi. Myślałem, że na Desperation się nikt nie zapisuje, a tu jednak tu. Tam się przynajmniej ktoś zapisuje. A nie tak tu. Bo wszyscy wbijamy level i nic, i gówno, i nic robimy. A po co? To jest właśnie magia polskich graczy. Ech. Nie, po co chodzi na dungeony? Po co nam lepszy gear? Po co nam wszystko? Po co wszystko, no. Najlepiej. Coś mnie zaatakowało. Aha, to ten debil. Debilka. No i patrzcie, sami do mnie nawet przylatują. No, jeszcze jedna maska i mi wystarczy. On mi chyba z nieba wyskoczył. No, żeż kurde, nie dał maski. Bezczelny. I sorry, że możecie słyszeć moje nawalanie w klawisze, ale inaczej nie umiemy. Complete quest! W końcu! Tak! Jestem dumny z samego siebie. Jeszcze mi zostało pewnie miliard questów do zrobienia. Fuck! Nie zginę, bo tu jest płasko. Tak, nie zginę, bo to jest płasko. Porąbało wo, mnie. Idę oddać tego questa, bo oraz z tym to będę musiał się pomęczyć jeszcze. Co tutaj właśnie mi atakują te rąbane w dupę. A kurde, nie! A, nie widać, kurwa mnie, nie! Fuck! Nie! No jeszcze was, kurde, więcej! Nie, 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 nie! Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck! Nie! Aaaa! Uff. Nienawidzę ich. No kurna, nienawidzę. Kolejny raz padłem przy tym samym. No mnie coś się walnie. No walnęło mnie właśnie, kurde, prawie ola. Zdechłem w sumie. Uff. Nie, oddaję tego questa i normalnie rage quit. Ja myślałem, że kurde lol mnie doprowadzi do Do rage'a, ale to już była masakra. 5 golda i 20 300 expa porąbało. I kurde, ledwo, ledwo mi coś skoczyło. Kurna. Co ile to muszę tych questów robić? Dobra. Na razie to było na tyle. Mam nadzieję, że mi się odcinek uda, bo jak nie, to zabiję. Uah. Uah. To więc tak. Do zobaczenia. No, ja się musiałem rozciągnąć. Tak. Do zobaczenia. Do zobaczenia. <laughs> Do zobaczenia. Subskrybujcie. Pustych subów nie przyjmuję. I szukam ludzi do fajnego gamingu. No gamingu. Po prostu, żeby chodzić z nimi na rajdy takie różne. W WoWie. I tyle. Nara, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. <laughs> Nara.